To była taka romantyczna historia. Za pierwszym razem w sumie tak jak go zobaczyłam, to tak powiedziałam, o, fajny chłopak. Nasze drogi się bardzo ładnie połączyły i jesteśmy razem. A dzisiaj bierzemy ślub. <laughs>
Tak bardzo myślimy podobnie, wiecie, tak na tej zasadzie, że czasami aż to jest trochę przerażające, się z Karoliną śmiejemy, że patrzymy na tą samą rzecz i o tym samym myślimy.
Teraz my tam.
No. Cześć piękna. To jest, wiesz, na trzy, piesek i jeszcze pancek.
A dawaj w policzek.
Chciałbym podzielić się z Tobą nie tylko moimi myślami i uczuciami, ale także zobaczyć, jak pięknie rozwijają się nasze marzenia w rzeczywistości. Patrząc w przyszłość, cieszę się na naszą wspólną podróż, że będziemy tworzyć rodzinę i spełniać nasze najskrytsze marzenia.
A od dzisiaj twoje szczęście staje się również moim szczęściem.
Lea. Lea była pierwsza.